Halo, dzień dobry, dzisiaj wszystko o Wilsonie. Tym filmem jednocześnie rozpoczynam serię, w której omówimy pokrótce historię postaci, rework, drzewko umiejętności oraz jak wygląda gameplay daną postacią, na jakich bossach jest mocna, a na jakich słaba. Dzięki temu osoba szukająca informacji o takim Wortoxie bez problemu znajdzie wszystko w jednym filmie, a nie będzie musiała się zastanawiać, który film jest aktualny, a który nie. Póki co jeszcze nie wszystkie postacie miały swoje drzewka, więc te postaci dostaną swoje filmy na samym końcu. Aktualnie brakuje nam 7 drzewek, a Klei przerabia między 3 a 5 postaci rocznie, więc ostatni rzut może być nawet w 2027. Sam Wilson nie stanowi raczej zbyt złożonej postaci, ale przy Wortoxie, Wurcie czy Woodim, oj, tutaj jest już o czym gadać i co rozważać. A zatem, Wilson to najbardziej aktywna lorowo postać, został skuszony tajemną wiedzą, zbudował portal, który zassał go do Constant, znalazł drzwi Maxwella, a następnie pokonał go w trybie przygodowym w podstawce. Zasiadł na cienistym tronie, ale nie umiał wykorzystać jego mocy. Został zdetronizowany przez Hot Charlie, by następnie zjednoczyć się z Maxwellem, zbudować kolejny portal, połączyć wymiary Constant, a zatem poniekąd lorowo jest odpowiedzialny za powstanie Don't Starve Together. Następnie sprzymierzył się ze starym dziadem i pomaga mu budować kolejny portal i być może jest to klucz do ucieczki z Constant. Przed porwaniem zajął chatę starego dziada. Istnieje teoria, że Wilson jest starym dziadem, bo mają podobne magiczne włosy, które w jednym morskim trailerze oklapły. Uwaga! Wilson jest również jedną z najbardziej poszkodowanych postaci. W 2019 klejarze zapowiedzieli, że wszystkie postacie otrzymają swoje reworki, które skończyły się na początku 2023, gdy Wilson otrzymał najbardziej złożony z reworków, czyli drzewko umiejętności. Szkoda tylko, że potem drzewka zaczęły dostawać inne postacie, czyli Wilson został owalony na rework. Shame. Klei tłumaczyło to czymś w rodzaju Wilson ma być dla początkujących, więc nie chcemy go nadal skomplikować. Jednak moim zdaniem Klei zrobiło to drzewko na odpiździel, bo dopiero testowali mechanikę zdobywania punktów umiejętności. I to ta mechanika zjadła ich główne moce przerobowe, czyniąc z Wilsona Jezusa Don't Starve'a, który porzucił swój rework, by wszystkie inne postacie mogły mieć swoje drzewka. Amen. Imo powinni uczynić z niego sanitariusza, tak jak Forge, gdzie mógł podnosić inne postacie dwukrotnie szybciej, bo alchemię niestety już zajęła Wendy, a trzeci zestaw mikstur byłby z całą pewnością przesadą. Albo powinni po prostu dać mu nową gałąź, chociaż tutaj też nie ma za wielkiego pola do popisu, przez o wiele bardziej inżynieryjną Winonę, chociaż tak jak Maxwell może używać książek Wickerbottom, Wilson powinien móc obsługiwać maszyny Winony, skoro też jest naukowcem wynalazcą.
A zatem już bardziej w grze. Wilson posiada 150 głodu, 150 życia i 200 poczytalności. Rośnie mu broda, która zapewnia ochronę przed zimnem. Broda posiada 3 stopnie. Mała pojawia się po 4, średnia po 8, a długa po 16 dniach i zapewniają kolejno 15, 45 i 135 punktów ochrony przed zimnem. Ścinając ją Wilson może odnawiać sobie 10 punktów poczytalności, co przy pełnej brodzie daje 3 użycia, czyli 30 sanity. Używamy do tego brzytwy z zakładki narzędzi. Goląc się dostajemy brodę jako przedmiot, której głównym zastosowaniem jest tworzenie mięsnej kukły, przedmiotu wskrzeszającego gracza w razie wysrania, dywanu, który jest całkiem spoko, pasa głodu XD, czy miśka Willow. Po zmartwychwstaniu Wilsonowi broda się resetuje. Co do drzewek, pierwsza część jest totalnym skipem. Imagine, że Klei dało aż 7 perków, które upgrade'ują świecenie pochodni. Przedmiot, który jest wykorzystywany przez pierwsze 2 dni, by potem służyć jedynie do podpalania obiektów. Ale pewnie, pierwsze 3 perki wydłużają czas świecenia pochodni o kolejno 90, 110 i 150 sekund, gunwo. Kolejne 3 perki zwiększają zasięg świecenia pochodni do 1,5, 2 i 2,5 darni. Ładując w tej części 3 perki, odblokowujemy rzucanie pochodniami, które wbijają się w ziemię i mogą służyć jako źródło światła poza ekwipunkiem gracza. Jedyny w miarę ciekawy perk. Ogólnie jestem w szoku, że klejarze ograniczyli się w tej części drzewka do pochodni. Gdyby rozszerzyli ten perk na wszystkie źródła światła, czyli też ogniska, latarnie czy mugleski, jestem przekonany, że meta gry pozostałaby bez zmian, a początkujący mieliby fajny buff do przetrwania. Druga część drzewka sprawia, że Wilson w endgame ma jakikolwiek sens, bo dodaje mu łącznie 23 nowe craftingi, które widzicie teraz. Mamy tu kilka sztuczek i trików, które przydają się w megabazach. Kamień na krzemień. W endgame bardzo łatwo jest wpaść w problem z krzemieniem, zwłaszcza gdy korzystamy z farm skalnego awokado czy tłuczemy kamienne drzewa. Bardzo dobra rzecz. Złoto na nitę. Złota mamy w pip z farmienia ruin i kabelków królowi złota, więc przydatna opcja. Marmur na cutstone. Marmur możemy bardzo łatwo farmić drzewami i bergerem, czy cieniami Maxwella, więc raz sadzimy w pip marmuru i mamy kamień na mury na następne 1000 dni. Fajna opcja. Upgrade'owanie klejnotów. Ustalmy, pomarańczowych zawsze jest za dużo, a zielonych zawsze za mało, więc okazjonalne przemielenie nadmiaru na zielone zawsze spoko. Ewentualnie crafting opalu, gdy zaspaliśmy na pełnię, a chcemy koniecznie już wywoływać lunarne burze. Transmutację mięsa. Okazjonalnie, korzystając z tego craftingu możemy odnawiać świeżość mięsa, tracąc jego 1/3. Spoko, gdy raszujemy ruinę i gnije nam mięcho na hambaty. Drugą opcją może być grindowanie jajek. Zamieniając duże mięso w dwa kąski, dostaniemy 2 razy więcej jajek, karmiąc ptaka w klatce. Idealnie do gotowania jajek na bekonie, które są ulubionym daniem Wilsona, czyli odnawiają mu 15 punktów głodu więcej. Nic mi nie wiadomo. Zęby na kości. Ten crafting akurat jest epicki. Dwa kawałki z cebulą dają zupkę z kości, która to odnawia aż 150 głodu. Danie do ugotowania tylko dla Walliego, ale można ugotować go więcej i wrócić do swojej postaci.
A zębów po kilkuset dniach w Don't Starve Together bardzo często mamy za dużo, więc tutaj możemy fajnie przemielić śmieć w wartościowy zasób. Następne craftingi są dostępne po wybraniu strony. Tutaj możemy wybrać jeden z dwóch perków, który powiąże postać z hot cienistą mami bądź księżycem i starym dziadem i dają one kolejne 5 craftingów. Cienista strona daje nam Dreadstone na czysty koszmar i vice versa, a także koszmar na paliwo. Na temat tego ostatniego nie będę się wypowiadać, ale koszmar na Dreadstone to istne cudo. Po aktywowaniu wyłomów mamy bardzo dużo licznych źródeł czystego koszmaru. Bracia Tenebrał, mimiki z labiryntów, Inkblighty, pieski z wyłomów, czyhająca szmata, więc koszmar da się dość mocno farmić. Dreadstone natomiast dropi ze świniołaka, którego możemy zbijać co 20 dni, wykopania tego dzyndzla podczas Inkblightów co 3 dni i pimpusia co bodajże jeden wyłom. Dodając do tego farmę czystego koszmaru, link w opisie, ten crafting to istne cudo. Z lunarną stroną sytuacja jest analogiczna. Naładowane księżycowe szkło przemienia Wilson w blask, więc możemy odnawiać świeżość szkła, tracąc 1/3 staka lub masowo farmić czysty blask. Jak masowo? Dość powiedzieć, że pioruny przywołane w lunarnej burzy tworzą kubki naładowanego szkła, a Vicar może spamić książkami przywołującymi pioruny, które dodatkowo ściągane w jedno miejsce piorunochronem, no dają bardzo fajne rezultaty. Zbieramy pomarańczowym amuletem w Budding Wrapy, potem w Wilsona i o blask nie musimy się już martwić, a planarne granaty nagle się stają podejrzanie tanim narzędziem. Oprócz dodatkowych craftingów wybranie strony cienistej zwiększa obrażenia przeciwko lunarnym o 10% oraz zmniejsza obrażenia od cienistych o 10%. I w drugą stronę wybranie lunarnej strony zwiększa obrażenia przeciwko cienistym o 10% oraz zmniejsza obrażenia od lunarnych o 10%. Ostatnią częścią drzewka Wilsona, która ma jako tako sens, jest jego broda. Mamy trzy perki, które zwiększają ochronę przed zimnem o 20, 40 i 60%, skutkując maksymalnie 216 punktami ochrony przed zimnem, co oznacza spadek jednego stopnia temperatury postaci co około 4 sekundy, co już jest dość dobrym poziomem ochrony. Kolejne trzy perki skracają czas rośnięcia brody na maksa do kolejno 15, 12 i 10 dni. Wybierając trzy brodziane perki możemy odblokować faktycznie użyteczną umiejętność, czyli przechowywanie jedzenia w brodzie. Każdy stopień brody to jeden slot, więc mamy trzy dodatkowe sloty. Bardzo użyteczna umiejętność do odblokowania lodówki z Burgera, ale potem też się nawet przydaje. W trakcie takiego Fuel Weavera ze slotami bywa ciężko, zwłaszcza jak mamy miszmasz jedzenia na poczytalność, a jedzenie trzymane w brodzie nie rage'uje królików. Te dodatkowe trzy sloty stanowią faktycznie kreatywny perk, który stanowi plus w trakcie gry. Ścinając brodę trzymane żarcie wypada. Możecie pomyśleć, ale po co ścinać brodę, skoro latem broda nie stanowi problemu, jeśli chodzi o ochładzanie postaci. Well, podczas walki z Klausem ogniste zaklęcie będzie was przegrzewać i bez ochrony przed zimnem to są 2-3 sekundy, ale z full brodą robi się już pokaźna strata życia, stąd należy albo kajtować ognistego jelenia tak, by nie rzucał zaklęcia, albo ściąć brodę.
Małym protipem może być bicie wtedy Klausa pod koniec zimy, bo trzymanie brody cały rok, by ścinać ją na zimę, brzmi nieco komicznie. Poza tym, co opisałem, Wilson nie posiada żadnych specjalnych cech czy protipów. Walcząc nim z bossami doświadczycie jednej z trudniejszych odmian Don't Starve'a, ale jeśli chodzi o przetrwanie, jest on delikatnie łatwiejszy. Osobiście nie uważam, by była to najlepsza postać dla początkujących, ale koronny argument za Wilsonem głosi, że jeśli nauczycie się grać Wilsonem, to nauczycie się grać każdą postacią i dalej będzie już tylko z górki. Podczas gdy taka Wigfrid jest łatwiejsza, ale przejście na inne postacie wiąże się z pewnym szokiem. Według mnie na start warto brać najprostsze możliwe postacie, bo ta gra sama w sobie jest już trudna i lepiej stopniować szok, ale to już musicie ocenić w swoim zakresie. Tak realnie, Wilson jest tak zwanym swap charakterem, czyli wybieramy go na chwilę, by skorzystać z jego umiejętności, by potem wrócić do swojego mocniejszego maina, więc dobrze jest go znać, ale ogrywać już niekoniecznie. Ale oczywiście to, jak będziecie ogrywać grę, zależy tylko i wyłącznie od was. Dziękuję za oglądanie i cześć!